Uwaga, kamera. Najwspanialszym dziełem Andy'ego Warhola jest on sam. Był wielki. Geniusz. Sztuka, muzyka, film. Moda. Wyrobił sobie styl, swoistą afektację. Tworzył ikoniczną, współczesną kulturę. W XX wieku nikt nie przewyższył go sławą. Nikt nie zgłębi całej prawdy o nim, mam nadzieję. Peruka i słowa to był pozór. Pamiętniki podają jego przemyślenia dosłownie, czego brakuje w pozostałej jego twórczości. Poszedłem do pracowni. Robią ze mnie robota. Głos Warhola odtwarza sztuczna inteligencja. Spełnia się jego marzenie. Doskonale ukrywał pewne aspekty swego życia. Czy się ujawnił? Nigdy się nie krył. Wiele historii o nim pozostaje do odkrycia. Zwijał się z bólu. Katolicka ikonografia z epidemią AIDS w tle. Można się tam wiele dopatrzeć. Gdy się postarać. Powiedział, że jego prace są jednowymiarowe i że nie należy się w nich niczego doszukiwać, ale to nieprawda. W pamiętnikach pojawiają się wskazówki, że utrzymywał intymne relacje. Andy kochał Basquiata, choć nie wiem, czy przekładało się na sferę seksu. Znamy dzieło. Łamał wszelkie zasady i zmuszał do zmiany spojrzenia, a temu właśnie służy sztuka, lecz nie twórcę. Bardzo przeżywał niemoc odnalezienia się. Marzył o tym, żeby zostać kimś innym, by uciec. Jestem dziwakiem. Nie miałem nikogo bliskiego. Choć bardzo pragnąłem.